Simon, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Rebirth Champion Ultimate. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, troszkę spóźniony jestem, ale ocenimy sobie nowy update oraz otworzymy te nowe sezon jeden jajuszka. No i oczywiście ocenimy je i postaramy się trafić tutaj Supreme jednostkę, ale czy nam się to uda, tego dowiecie się już za chwilę. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. No i zapomniałbym o panciuli na start, widzowie. Dobra, mamy panciulę, let's go, idziemy na ostatni world, tak ono to się prezentuje. No w skrócie cyrk, czyli powiedziałbym, że no środowisko Hublaka tak naprawdę, środowisko Hublaka. Na czym polega ten world, widzowie? Mamy po prostu nowe jajuszko, mamy nowe zrzuty, które dają wam tak naprawdę różne rzeczy typu jajka x czterysta procent laka i tak dalej, i tak dalej. Mamy nowy sezon pass, którym właśnie możecie zdobyć te sezon jeden jajuszko. Przeróżne nagrody, jak widzicie, tutaj są dosłownie przeróżne, możecie nawet ekskluzyw jajka zdobywać. No powiem tak, wygląda to naprawdę dosyć ciekawie. Plus tutaj mamy tylko mini giereczkę, kosztuje ona jednego tiketa, te tikety dostaje się, jeżeli odbierzecie tego Circus Chesta. Ja na przykład mam dziesięć takich tiketów, widzowie, więc możemy sobie użyć i na czym to polega? Musicie klikać te tutaj laki, musicie wszystkie kliknąć, żeby dobić tutaj do dyszki równej. Uwaga, kliknąłem wszystkie i czy będę miał dyszkę? Pyk, mamy dyszkę. A co w zamian dostajemy? Ancient tikety, Toxic Potka i Ultra Potka. Okej. Są to ogólnie przeróżne nagrody do zdobycia tak naprawdę. Co w tym update'cie jeszcze tak naprawdę mamy? Mamy upgrade'y, tak w ogóle mi się teraz przypomniało o tych upgrade'ach. Czy ja mogę w ogóle jakieś zrobić? No niestety nie mogę zrobić, są dosyć drogie te upgrade'y. Dodatkowo nowe pety, które są naprawdę przemocarne, ale to to akurat zobaczycie za chwilkę. Powiem tak, w tych ekskluzyw jajkach, w sumie to nie są ekskluzyw, tylko tych sezonowych jajkach są jeszcze mocniejsze tak naprawdę pety, no ale też zdecydowanie cięższe do trafienia. I ogólnie jak zrobicie raz pasa, możecie zrobić drugiego i ogólnie no tutaj dostajecie różne, przeróżne rzeczy za robienie tego pasa, czyli przykładowo trzy procent do laka, pięć procent do klików, trzy procent do hatch speeda. No i ogólnie opłaca się naprawdę robić tego pasa, żeby dostawać te oto bonusy. I też w tym tygodniu, w sumie przez najbliższe trzy tygodnie mamy wojnę klanową, która polega na w sumie robieniu jak największej ilości rebirthów. Klany, które będą miały oczywiście najlepszą topkę, dostają właśnie tu takiego Supreme Peta, dlatego my też będziemy próbowali zdobyć. Ogólnie śmieszna sytuacja, ja się troszkę późno z tym obudziłem, bo tak naprawdę od początku myślałem, że tylko top gracze mogą dostać tutaj nagrody za topkę, a wchodzę sobie dzisiaj do gierki, patrzę, klany też mogą dostać tutaj nagrodę, więc też wziąłem się trochę w garść, więc jeżeli ktoś z was chce tutaj dołączyć do naszego klanu, no powiedzmy gra troszeczkę, bo tutaj jest bardzo ważne, żebyście trochę grali, to zapraszamy cieplutko, możecie aplikować od trzech, czterech tutaj Q D mocy. Patrzę, tutaj mamy parę podań, ale no to są osoby, które w ogóle nie podają Discorda, widzowie, a Discord jest ważny, bardzo ważny Discord jest. Tu na przykład mamy bardzo dobre podanie, ale kolega nie podał Discorda, co jest dla mnie aktualnie, szczerze mówiąc, najważniejsze, żeby mieć właśnie komunikację z wami. A czy coś jeszcze w tym update'cie zostało dodane? Sezon Pass mamy, sezon jajka mamy, leaderboard mamy, trzy tygodniowo trwa nowy świat, nowe pety, tikety.
Minigierkę, którą wam pokazałem, nowego chesta, oczywiście nowe drzewka oraz nową tutaj siekierkę, klan, nowe dekoracje, które wam zaraz właśnie pokażę, bo tu przyszedłem, nowy klan amulet. Czy ja coś tutaj pominąłem? No nie, widzowie, w skrócie jeszcze w klanach macie zejście na dół i macie coś takiego teraz jak weekly questy. Jeżeli wasz klan nie wykona, macie po prostu chyba pięć albo dziesięć procent więcej klika przez tydzień oraz laka tak naprawdę. pięć albo dziesięć procent, właśnie nie pamiętam. Plus mamy amulety klanowe, które dają wam takie oto niesamowite bonusy. Powiem tak, są to dobre bonusy w ogóle. Ja tu craftowałem już nasz tutaj ring, ale nie wszedł, więc craftuję go jeszcze raz. Let's go, dobra, teraz siadł, teraz siadł, więc elegancko, mamy lepszy ring na pewno. W sumie to jest amulet, nie ring. Jedyne, co mnie boli w tym update'cie, mi się bardzo nie podoba. Może to nie to, co jest coś złego, widzowie, bo tak naprawdę nie jest to nic złego, jeżeli solo otwieracie, ale na przykład te nowe jajka, które dostajemy sezonowe, niestety nie mogę openingu nagrać z widzami. Dlaczego? Już wam pokazuję, bo właśnie zabieramy się za otwieranie, niestety nie możecie ich otworzyć tak samo jak to było pięćdziesiąt M exclusive jajek, exclusive zwykłych jajek i tak dalej, tylko otwieracie je tak, jakbyście otwierali normalne jajka na normalnym Wordzie. Już wam pokazuję, co, jak to wygląda. Uwaga, otwórzmy sobie na początku szósteczkę i dokładnie tak to wygląda. O, mityk w ogóle na start, let's go! Dobra, ja wam pokażę, jaki ten mityk jest przemocarny, może jakiś toxic, uwaga. No niestety, zwykły mythical poleciał, okej, może być, not so bad. I taki zwykły mythical ma dwieście milionów powera, czajcie, to dwieście milionów. Eterna, o ile się nie mylę, osiemset milionów albo bilion ma, jeżeli się nie mylę. No i Supreme, no Supreme też jest przemocarny, więc co? Nie gadamy, może otwórzmy te jajka tak naprawdę. Szkoda, że nie da się otwierać po osiem jakoś czy coś w tym stylu, tylko jest open all, ale czy da się to przerwać? Okej, da się to przerwać, więc patrzmy, co tutaj leci. Lecą legendy, okej, legendy nie są mi potrzebne. Tu niestety same epiki, legendy, dobra, powiem tak, liczę przynajmniej na jednego dzisiaj Eternala. To jest taki mój tutaj założenie, założenie w tym openingu. Jajek nie mam dużo, bo widzowie, za dwa tygodnie zamierzam ich uzbierać zdecydowanie więcej, skończyć tego pasa na pewno i wtedy zrobić potężny opening, nie wiem, trzech tysięcy, czterech tysięcy, pięciu tysięcy tych jajek. Póki co, uwaga, mamy kolejnego mityka, czy to będzie jakiejś lepszej wersji? No niestety jest on w wersji norma, ale już od razu leci kolejny. Dobra, ty, powiem wam, że ogólnie fajne te jajka, podobają mi się. Tylko tak jak mówię, szkoda, że nie da się nimi rzucać, tylko niestety otwierają się w ten sposób. Może jest to lepsze tak naprawdę, kto wie. Nie wiem, nie mam pojęcia, powiem tak. Szybciej się na pewno je otwiera chyba. No albo mi się tak po prostu wydaje. Dobra, patrzymy, patrzymy, co tu leci ciekawego nam do ekwipunku. Aktualnie trzy mityki poleciały, o ile się nie mylę. Trzy mityki poleciały, mamy czterysta prawie jajek albo trzysta prawie jajek. Zobaczmy, co tutaj będziemy jeszcze mieli ciekawego. Ja jeszcze w międzyczasie może pobiegnę, może to mi da szczęście. No fajnie, że poleciały trzy albo cztery mityki, ale Roxek, dałbyś mi tu chociaż jednego Eternala, no byłbym ci naprawdę wdzięczny. To jest nic wielkiego dla ciebie, a mi by pomogło, bo bym pokazał widzom, ile on daje powera, bo tak naprawdę nie mam pojęcia nawet, ile on daje powera. Więc uwaga, co dostajemy, co dostajemy? No powiem tak, aktualnie nic nie dostajemy, więc włączę to auto haczowanie. No i zostało w ogóle pięćdziesiąt jajek. Dobra, ja otworzę je solo, bo tak naprawdę strasznie szybko zlatują. Teraz takie kilka tysięcy jajek to jest kwestia sekundy. I patrzcie, otwieram solo i nagle mityk wylatuje. Dobra, to jest naprawdę coś ciekawego. Trzeba solo otwierać, widzę.
Więc lecimy, kolejna szóstka, uwaga, niestety nic ciekawego, let's go, kolejna szóstka, no i co, końcówka, końcówka tak naprawdę, widzowie. Tak jak mówię, nie martwcie się, jest to taki luźny odcinek, bo tak jak mówię, przepraszam was cieplutko, ale no w tym tygodniu troszkę odcinków nie nagrałem, zgadzam się z wami, troszkę tutaj zapomniałem niestety, no ale za dużo na głowie, no bo wyszła nasza gra, tu małe problemy były, które musimy teraz ogarniać, tutaj wiecie, update Pet Simie, no i po prostu troszeczkę mi się zapomniało, jak to się mówi. Dobra, otwieramy przy okazji ostatnie tutaj jajuszka, no i patrzcie, jak otwieram samemu, to jest zdecydowanie większe szczęście tutaj. I uwaga, niestety normal mythical, ale okej, dobra, ważne, że poleciał. Ostatnia siódemka i niestety koniec, ale dobra, mamy jeszcze jednego mityka, okej. Będę mógł go chyba zrobić na golden, o ile się nie mylę. Dobra, czy to będzie normal? Okej, jest to normal. I teraz tak, normale dają dwieście milionów, widzowie. Idziemy sobie szybko na farmę, bo tutaj mamy maszynę, żeby przerabiać na golden. I zobaczmy, ile taki mityk, zwykły mityk w wersji golden będzie posiadał damage'a. Uwaga! Zwykły mityk w wersji golden posiada damage'a, widzowie kochani, czterysta milionów, czajcie to, czterysta milionów. Także dlatego mówię, że ten mityk jest naprawdę bardzo mocny i ogólnie ten sezon pass jest mega mocny. To jest chyba najlepsze, co zostało dodane w tym update'cie tak naprawdę, no bo jeżeli chodzi o nowy świat, no co ja mogę tu dużo mówić, widzowie? Oprócz tej minigry, którą gra się, nie wiem, powiedzmy dziesięć minut, coś w tym stylu dziennie, to poza tym chyba nic nie zostało dodane, no. No co zostało dodane? Nowe jajko tylko tak naprawdę. Więc jeżeli chodzi o to, no to ten pasik jest mega kozacki, no ale nic poza tym tak naprawdę w tym update'cie jakiego wielkiego nie zostało dodanego. Przy okazji możemy sobie zarolować chyba kostkami, jeżeli się nie mylę, bo wydaje mi się, że mam parę kosteczek, wiecie? Wydaje mi się, że mam, bo przed chwilą dostałem achievement za pięć Q D, tak, za pięć Q D dostałem pięć takich kostek, dobra, elegancko, więc co, weźmy sobie tutaj, załóżmy Diamond Pineapple, Normal Pineapple oraz Golden Pineapple, w sumie nie, nie załóżmy, tylko użyjmy tego, R N G potkę też użyjmy, no i co? Podchodzimy tutaj, na początku czerwone kosteczki, niestety nic nie dały, jeszcze jedno podejście, nic nie ma, lecimy tutaj, niestety nic nie poleciało i ostatnia szansa, niestety nic nie ma, klasycznie, klasyczny DroverQ, nic nie trafia, to jest, widzowie, już mój klasyk tak zwany, ja zawsze mam do tego pecha. I jeszcze tak w międzyczasie poszedłbym na Magic World, bo zobaczyłbym, czy nie mogę zrobić lepszej tej tutaj Godly Ringu. Przydałby się lepszy Godly Ring, bo mój nie jest jakiś ultra mocny. Uwaga, skraftujmy sobie jeden niebieski fragment. Godly Ring fragment również jeden sobie skraftujmy. Ultra Ring niestety mi nie stać. Magic, Magic czy mnie stać? Uwaga. No niestety może byłoby mnie stać, bo tylko Magic Wooda brakuje, a czy na to mnie stać? No niestety nie stać mnie, widzowie, więc niestety na dzisiejszym odcinku tego sobie nie skraftujemy. I ogólnie jakieś protipy do tego update'u, czy ja wam, widzowie, mogę dać? Tak naprawdę po prostu grajcie, grajcie, róbcie pasa, bo to jest najlepsze, co może być. Macie tu naprawdę przeróżne nagrody, typu ten zrzut, który przed chwilą widzieliście, to jest bardzo fajny, globalny tutaj event. U F O możecie dostać do ekwipunku, Aura Dice'y, różne tutaj Diamond Karoty, chesty, je exclusive jajka. Wiadomo, trzeba mieć duże szczęście, ale najważniejsze, żebyście robili tego pasa, bo po pierwsze dostajecie mega mocny sezon pierwsze jajuszka i naprawdę dostajecie ich coraz więcej za zrobienie każdego pasa, plus dostajecie te bonusy, o których wam przed chwilą mówiłem. Tylko no, zanim się zrobi całego pasa, no tak jak myślę, że no jeszcze półtorej tygodnia wam to zajmie praktycznie na sam koniec eventu, w sensie sezonu pierwszego akurat wbijecie, myślę, że na maksa. No chyba że ktoś jest mega tryhardem i wbił to w tydzień, no to naprawdę gratulacje i chapeau.
Także co, w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Zrobiłbym dla was, widzowie, jakiś konkurs, tylko tak jak mówię, nie gram, mam sto tokenów i w sumie te sto tokenów to jest jeszcze zaległe, bo wiszę jednemu ziomeczkowi tutaj z odcinka nagrodę, a jeszcze czterysta tokenów będę musiał dokupić, więc no wybaczcie, ale niestety w dzisiejszym odcinku nic ciekawego wam nie rozdam. Petów wam nie rozdaję, bo też nie mam nic mocnego. Spokojnie, w następnym odcinku mam nadzieję, że to nadrobię i rozdam wam coś zdecydowanie ciekawszego. A propos jeszcze następnego odcinka, nie wiem, czy się uda w tym tygodniu, bo Roxyk troszkę popsuł jedną rzecz. Tydzień temu na start update'u mieliśmy coś takiego jak ultra tego Dice'a tutaj, Dice'a, w sumie Ancient Duela. Teraz niestety trzeba już na pewno odblokować setny level masterki, żeby mieć ten ultra. Teraz niestety można tylko normalnymi ticketami tutaj spinować, a miałem plan otworzyć dziesięć prawie tysięcy Ancient Ticketów. Widz mi chciał tutaj wypożyczyć konto na taki odcinek, no ale aktualnie ma dziewięćdziesiątą masterkę. Jeżeli uda się mu dobić setną masterkę w tym tygodniu, to jeszcze taki odcinek wleci, jeżeli nie, no to w następnym tygodniu myślę, że stuprocentowo. Także taka ciekawostka dla was, zostało to niestety usunięte, bo też dużo osób pyta, czy ja mam to usunięte, czy czemu wam to usunęło. Więc tak, był to chwilowy bug, dzięki któremu niektóre osoby miały te koło zawczasu. No i w sumie tak naprawdę z informacji z dzisiejszego odcinka tak naprawdę to na tyle. Bardzo wam jeszcze raz dziękuję tutaj za oglądanie. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki. Elo elo, piu!